Siemaneczko ludzie, ja jestem Dementor i w dzisiejszym odcinku zrobimy unboxing gier, które dostałem od mojej rodzinki na prezent. Zapakowali w takie pudełko, o tutaj jak widzicie. Nie patrzcie się, tutaj mam tylko narzędzia, żeby mi tylko YouTube nie skasował tego filmiku. Jakieś narzędzia, tym takie wiecie, nożycz, nożyki takie do otwierania. Od razu powiem, że to nie, nie jest dla dzieci. To nie jest dla dzieci, więc nie warto się tymi bawić. Ten wyrzucimy, bo jest zepsuty, a ten jest naprawiony, działa. Więc dobra ludzie, od razu, od razu mogę powiedzieć, że to, co jest tutaj, e, to na pewno no, to są gry. Są gry na PlayStation cztery, to czekajcie. Na pewno wiem, że to jest, to jest, są gry na PlayStation cztery, ale tak, to są gry na pewno na jakieś PlayStation cztery. No to dobra, co? Zaczynamy. I my to. Żebym tylko tych gier nie złamał. A czekajcie. Będziemy mieć niespodziankę. No czekajcie, bo coś się otworzy, otworzyło. O, coś się tam otworzyło. Się tu otworzyło? Nie wiem co. Wy już tam na pewno widzicie, co tam może być. Ja tego nie mogę, nie, nie chcę zauważyć. Ale pierwsze co robimy, jeśli nie patrzę, wyciągamy powolutku. Pierwsza. Nie patrzcie się na sto procent, mogę wam to obiecać ludzie. Tutaj macie, nie wiem co to za gra. Dałem tam. No, i, nie, dobra. Wyciągnąłem już dwie teraz. Dalej już nic nie ma. Podziękuję panu kartonowi. Siup. Dobra. Zaczynajmy od pierwszej lepszej. Łopanie. Uncharted cztery. Kres złodzieja, wiem, Thief's End. Poczekajcie, otworzymy. Co kiedyś tak rozwalam to pudełko, ale niestety tak to się, tak to się prezentuje. Ze środka. O właśnie, pyk. Taka fajna płyta. Dobra, zagramy, zrobię z tego, zrobię, zrobię z tego serię Uncharted. Może potem jakiś skończę, powtórzę już dziesięć razy, może komuś dam, sprzedam. Może robię nawet giveaway. Nie wiem. Lecisz. Druga.
Jezusie Chrystusie. Batman Arkham Knight. Najlepszy Batman z, ze studia Rocksteady, D C Comics. I co to jest napisane? I Games. Web Games, czyli nie wiem, nie znam się. Nie mogę, wiem, to jest od osiemnastu lat. Ale można grać i tam nic, nie, nie ma nic tam do groźnego, tylko jakieś bijatyki. Tutaj widzicie Batmana, tu jest, tam jest w środku Scarecrow. No i to jest ten Arkham Knight. I dalej, dalej, dalej. I chciałbym tylko powiedzieć, że jak zrobię z tego serię, to niestety ludzie, to jest gra po francusku. Nie znalazłem polskiej, polskiej wersji. Będą gadać po francusku, bo i tak rozumiem e, francuski, angielski też i polski. Napisy będą na sto procent po polsku, ale gadać będą albo po angielsku, albo po francusku, więc nie wiem. Nie, nie wiem. Drugą, druga gra, trzecia już gra z, z tych. Chyba już wszyscy wiedzą, co to jest. Tak, moi ludzie. Game of the Year Edition. Wiedźmin trzy. Dziki Goń. Jakby ktoś nie, nie, nie znał angielskiego, to przeczytałem to po, angiel-, po polsku. The Witcher Wild Hunt. Tutaj jeszcze mamy z tyłu takie fajne smaczki, jak Hearts of the Stone, czyli serce z kamienia, Blood and Wine, czyli se-, krew i wino. I jeszcze inne szesnaście D L C-ków. Tutaj macie, proszę bardzo. W środku jeszcze sprawdzimy, jak to wygląda. Tutaj zaczekajcie. Widzicie, jestem, ja mogę z jedną ręką to robić. Mhm. Tak to wygląda, tak wygląda płyta. No, też, to jest też od osiemnastu lat. To już nie polecam, żeby grali mali. Mali. No, dzieci nie grali, nie polecam naprawdę, bo jest dużo. Więc uważaj, jak, kto, jak ktoś starszy to ogląda, to uważajcie, albo wasz brat będzie coś tam patrzył, albo nic. Tutaj mam D L C z Harley Quinn. No, ma nowy kostium i tak dalej, i tak dalej. Jeszcze inne tam z tyłu są. Jak tu widzimy, Barkam, Batman, nie Barkam, Batman Arkham Knight na P S cztery. Naprawdę bardzo mi się podoba. No i teraz idziemy do ostatniej gierki.
Ja! No i to się nazywa. Teraz bierzemy tak, patrzcie ludzie. Jest pierwsza, pierwszy, drugi, trzeci i czwarty. Ma, ty, muszę zrobić taki maratonik, że na przykład w niedzielę będzie e, Uncharted Dark Fortune, Uncharted dwa to w poniedziałek, we wtorek i w środę. Dobra, robimy tak. Jeszcze wam tylko pokażę tutaj w środku, co może być. No, nic się tutaj nie zmienia od, play, od Uncharted cztery. Jest tutaj normalnie jego płyta fajna, taka, taka beżowa. Z szesnastu lat, tak samo jak tutaj, szesnaście lat. Not to be sold, Uncharted, Uncharted The Nathan Drake Collection. No i tutaj są, tutaj są napisane po jakich językach, czy coś tam napisane, nie, więc tu piszę. No to dobra ludzie, pokażę wam jeszcze tak na szybciutko tylko co mam. Pierwsze, mam, e, mam tutaj już e, wszystkie kolekcje, czyli pierwszą, jedynkę, dwójkę, trójkę i czwórkę z Uncharted'a. To już zostawimy tu. Mam jeszcze inne, jak, takie jak Witcher, czyli Wiedźmin, yy, czy Wiedźmin czy Dziki Goń. Jak ja lubię, jak ja lubię ten klimacik. Wie, wiem ludzie, niestety chyba nie zrobię z tego serii, bo jest bardzo długa ta gra, jest bardzo długa. Albo zrobię może, bo bardzo lubię też długie gry, nie lubię, jak się szybko kończy jakaś gra. Na pewno zrobimy na tego serię, zrobimy, zrobimy. I Batmana też na sto procent zrobimy, bo jest bardzo dużo smaczków, takich, których lubię. Jest bardzo dużo D L C-ków i bardzo zwrot akcji. I że tylko tutaj nóż swój, mój ekstra scyzoryk. Pyk, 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 pyk. Żartuję, to dziadka. Jest w garażu, go znalazłem, powiedziałem sobie, otworzę. Jeszcze miałam dostać, jeszcze jest w drodze, jeszcze zamówiłem jedną grę, ale już nie powiem wam, co to jest. I niedługo, widzicie te napisy, to co, widzicie, co tutaj jest napisane? P S cztery. Czyli wiecie, co do mnie przyjedzie? Chyba w poniedziałek. Właśnie co, to, co jest tutaj napisane. P S cztery. Za niedługo ja i Rawianek chyba będziemy nagrywać. Może nie wiem, może jak jeszcze kupię sobie G T A, to już w ogóle będziemy nagrywać online i, i się skończy. Dobra ludzie, ja, ja jakoś kończę. Zapraszam was po pierwsze na mojego... Po pierwsze, zanim już skończę, to zapraszam was tutaj, tu, o tu, na mój kanał. Tutaj na filmik i tu... Nie, zaczekajcie, zrobię to. Tu, zapraszam was tu, tu, na mojego, e, tego, na mój kanał.
Tu, tutaj zapraszam na mojego, y, na mój filmik i tutaj też na mój drugi filmik. I nie zapomnijcie zasubskrybować kanału i zostawić lajka pod każdym filmem najlepiej. <laughs> I zostawić u innych, e, u innych moich kolegów, tak jak Bloxon, Re- Revi, Bi, Blodisa i innych tam, żebyście zostawili u nich subskrypcję, lajka, fajnie by było. I napiszcie u nich komentarz, że w- przyszliście ode mnie. Narka, ludzie, widzimy się już w następnym odcinku już jutro. Elo!